Siemanko, widzowie, w tym odcinku wam pokażę, że jestem w top 100 w Brawl Starsie na świecie, w pucharkach. No i patrzcie, tu piszę 100 ja i tu jestem ja. Mam 38 035 puszek. Widzowie, już mam wszystkie zadymiarze. Mam wysokie rangi. Tutaj na El Primo grałem sobie niedawno i nie omijajcie moich filmów, widzowie, bo moje filmy są bardzo fajne. Więc cześć!